Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie na drugim bloku naszych katechez. Rozpoczynamy, tak jak w ubiegłym bloku, od katechez dla szkoły licealnej po podstawówce. Dzisiejszym tematem, nad którym chcemy się pochylić pokrótce, jest temat historii zbawienia. Jest to bardzo ciekawy temat, bo o ile słowo historia wydaje mi się, że jest nam bardzo dobrze znane, jak rozumiemy je jako wydarzenia, które upływają w pewnym czasie, o tyle ten przymiotnik, który określa tę historię, czyli zbawienie i w ogóle zlepek tych dwóch słów, historia zbawienia, może być dla nas nieco niezrozumiały. A chodzi o nic innego jak o wydarzenia, przez które prowadzi nas Pan Bóg do siebie, do zbawienia. Historia zbawienia rozpoczęła się na początku istnienia świata, kiedy Pan Bóg stworzył świat i płynie do dnia dzisiejszego. Będzie trwała aż do powtórnego przyjścia Chrystusa, do paruzji. Natomiast można wyróżnić takie trzy elementy tej historii zbawienia, które są bardzo ważne. Pierwszym z nich jest oczywiście Stary Testament, czyli ten czas, w którym Pan Bóg przemawiał do narodu wybranego przez proroków, przez posyłanych do nich swoich wybranych ludzi. I w historii zbawienia Starego Testamentu takie chyba najważniejsze momenty to oczywiście stworzenie świata i człowieka, przymierze zawarte z Abrahamem i przymierze zawarte z Mojżeszem na górze Synaj. Drugim i najważniejszym momentem w historii zbawienia jest Nowy Testament, czyli tak zwane wydarzenie Jezusa Chrystusa, które określa nam całe życie naszego Zbawiciela, a najważniejszymi wydarzeniami oczywiście w życiu Chrystusa jest Jego męka, śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie. I ostatnim, trzecim elementem historii zbawienia jest czas Kościoła, czyli ten czas, w którym my się znajdujemy, a który rozpoczął się po zesłaniu Ducha Świętego na apostołów. Zachęcam do zgłębienia historii narodu wybranego, do historii Kościoła, żeby lepiej sobie przyswoić i zrozumieć wydarzenia, które dzisiaj się dzieją w Kościele. Dzięki temu dużo łatwiej będziemy mogli zrozumieć to, co kieruje pasterzami chociażby w naszym Kościele, to dlaczego pewne rzeczy potoczyły się tak, a nie inaczej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Szczęść Boże, diakon Piotr Flis, witam Was bardzo serdecznie powtórnie. Tematem, nad którym dzisiaj będziemy się nieco mocniej pochylać, jest prawda. Kochani, właściwie przez całe swoje dorosłe życie był nieustannie prześladowany. Ciągłe podsłuchy, przesłuchania, Podstawieni ludzie nawet w najbliższym otoczeniu. 3 lata bezwzględnej izolacji, w brudzie, chłodzie, bez dostępu do lekarza, bez dostępu do pomocy medycznej. O kim mowa? Oczywiście o słudze Bożym, a już wkrótce, mam nadzieję, błogosławionym księdzu kardynale Stefanie Wyszyńskim. Jak to znosił, dobrze wiemy. Nigdy się nie uskarżał, nigdy nie wnosił jakichś zażaleń, ale zawsze te wszystkie cierpienia starał się powierzyć Panu Bogu. Nawet wtedy, kiedy przebywał 3 lata w Komańczy podczas internowania, znaleźć w aktach możemy taką ciekawostkę, że funkcjonariusze, którzy czuwali przy nim, byli zmieniani co jakiś czas. Nie dlatego, że nie nadawali się do tej pracy, ale dlatego, że po prostu nawracali się pod wpływem prymasa. Wielu ludzi do dziś dnia pyta, jaka to była siła tego człowieka, że tak oddziaływał na ludzi. Odpowiedź znajdujemy właśnie w dzisiejszym temacie. Prawda jako podstawa i fundament życia moralnego osoby i społeczności. Moi drodzy, kiedy człowiek żyje w prawdzie, kiedy ma właściwie ukształtowane sumienie, to nikt ani nic go nie złamie. Kiedy człowiek żyje w prawdzie o sobie samym, to nikogo ani niczego się nie musi bać. Kochani, czym więc jest ta prawda? Kiedyś pewien człowiek zapytał Jana Pawła: Ojcze Święty, gdyby zniknęło całe Pismo Święte, jaki fragment powinien zostać w głowach ludzi? Jan Paweł odpowiedział wtedy: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ta prawda pisana dużymi literami to sam Jezus Chrystus. Kto żyje w przyjaźni z Chrystusem, żyje w prawdzie, żyje w prawdzie o sobie samym. Często młodzi ludzie gdzieś na katechezie, wchodząc w dorosłe życie, pytają: proszę księdza, dlaczego w tym świecie jest tyle zła, tyle przemocy, tyle krzywdy, dlaczego nie ma tej prawdy? Dlaczego świat jest tak zakłamany? Odpowiedź jest prosta, bo wszyscy zakładamy maski. Maskę człowieka szczęśliwego, maskę człowieka urodzonego do sukcesu, kiedy nie zawsze tak jest. I kiedy, kochani, dzisiaj zostawimy sobie te maski, które musimy nosić, a zdejmiemy z siebie te maski, które nam przeszkadzają, które nie pokazują tego, jacy jesteśmy naprawdę, wtedy tylko będzie nasze życie układało się pomyślnie, bo będzie ono prawdziwe przed Panem Bogiem. Dziękuję serdecznie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, diakon Paweł Saran. Spotykamy się na kolejnej katechezie dla drugiej klasy liceum, a dzisiejszy temat to praca i bezrobocie. Myślę, że na pewno niektórzy z Was słyszeli albo posługiwali się stwierdzeniem, że żadna praca nie hańbi. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony nie. Postaramy się dzisiaj to wyjaśnić. Gdybyśmy chcieli podać definicję pracy, to tutaj zaproszę księdza Piotra do pomocy.
Możemy powiedzieć, praca to działanie. Taką na przykład definicję znajdziemy w Wikipedii. Ale gdybyśmy chcieli spojrzeć w księgi uczonych Kościoła, na przykład świętego Tomasza, zobaczymy, że praca ma cel, a jest to zaspokojenie życiowych potrzeb. I jeżeli będziemy zaspokajać te potrzeby w odpowiedni sposób, mogą one prowadzić do rozwoju. Praca, zaspokajanie potrzeb wiąże się z pewnym zyskiem. Mamy z tego pieniądze, mamy z tego prestiż, ale oprócz tego praca może być też za darmo. Przykładem jest wolontariat. Słowo na pewno, które słyszeliście. Kościół na przykład pomaga przez wolontariuszy w dziele Caritas. Mamy Caritas archidiecezjalne, diecezjalne w całej Polsce, które tworzy pracę na rzecz innych osób, ale za darmo. Więc praca jest czymś stałym. Jest to stały element życia. Nic nas nie ominie w tej kwestii. I oprócz tego, że jako stały element stanowi ona cechę człowieczeństwa. Zobaczcie, że to, co powiedziałem na początku, żadna praca nie hańbi. Praca jest stworzona dla człowieka przez Pana Boga, ale nie będzie hańbiła tylko wtedy, kiedy będziemy stawiać na godność. To, co słyszeliśmy na ostatniej katechezie, kiedy mówiłem o Rerum Novarum, kiedy papież Leon XIII mówi o pracy, tam właśnie naciska na tą godność człowieka, na wolność człowieka. Jeżeli będziemy w każdej pracy człowieka szanowali jego godność, to naprawdę możemy być dumni, że ktoś jest sprzątaczką, że ktoś jest mechanikiem, że ktoś jest profesorem. I moi drodzy, jeżeli na przykład spotyka nas bezrobocie, co jest przeciwnością pracy, to oznacza, że mamy też różne zadania. Bo jeżeli siądziemy na laurach i w bezrobociu nic nie będziemy robić, tak naprawdę będziemy ulegać frustracji. A to spowoduje, że nerwy zjedzą nas, że nic nie zyskamy. Dziękuję, księże Piotrze. Więc, moi drodzy, bezrobocie daje nam zadania, ale podstawą pracy i bezrobocia jest godność człowieka, jak naucza Kościół. Chciałbym, abyście też może znaleźli jakieś przykłady wolontariatu, które tworzy Kościół. Możecie poszukać, dowiedzieć się.
Jest tyle źródeł. Zachęcam Was do tego. Na dzisiaj to koniec. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Bardzo serdecznie witam uczniów klasy trzeciej technikum po gimnazjum, a nasz dzisiejszy temat to misja Kościoła. No i tutaj pojawia się bardzo wiele pytań, co to jest ta misja Kościoła? Kościół od samego swojego początku bazuje na jednym, najważniejszej rzeczy. Pierwszą misją Kościoła jest głoszenie Jezusa zmartwychwstałego, prawdy o Nim, że jest zmartwychwstały, że żyje, że pokonał śmierć i chce doprowadzić każdego człowieka do zjednoczenia z Bogiem, które popularnie nazywamy po prostu zbawieniem. Mówiąc o zbawieniu, mówimy o tym, że spotkamy się z Panem Bogiem, będziemy z Nim w wieczności. Natomiast Kościół ma też swój materialny wymiar i swoje działanie. Wrócę do ostatniej wieczerzy. Zwróćcie uwagę, co tam się ważnego stało. Jezus umywa uczniom nogi i zaraz po tym mówi, że służba jest podstawą tego wszystkiego. Stąd też bierze się bardzo wiele tekstów, znaczeń o samej służbie. Kto chce być pierwszy, niech stanie się sługą wszystkich. Słowa Jezusa. To nie chodzi o to, że mamy każdemu usługiwać. To chodzi o pewną gotowość do działania dla drugiego człowieka. Stąd podczas tej katechezy szczególnie skupimy się na dwóch terminach. Diakonia i caritas. Diakonia jest to gotowość do służenia. Sama posługa diakona oznacza to, że jest to osoba, która jest powołana do służby przy stole, przy tym wyjątkowym stole, stole eucharystycznym, ale też diakoni wcześniej troszczyli się o dobra wiernych. W dziejach apostolskich czytamy, że apostołowie już nie mają siły do tego, żeby pomagać, żeby zajmować się sprawami wsparcia dla najuboższych, dlatego zostają powołani diakoni, którzy mają to robić, że jest to ich specjalne, szczególne zadanie. Skąd termin caritas? Caritas jest to termin oznaczający miłość, miłość, która jest gotowa się dzielić, a która jest gotowa służyć. Stąd też nazwa naszego Caritasu, organizacji, która zawsze wspiera najuboższych, która jest gotowa. Zresztą sami doskonale wielokrotnie słyszeliście, mogliście to odczuć, że pojawiało się Caritas dokonał tego i tego. Właśnie Caritas jest tym materialnym, też fizycznym zadaniem Kościoła, jego misji, pomocy i wsparcia. Warto zadać sobie pytanie, dlaczego? Bo zobaczcie, że nasza religia jest bardzo, ale to bardzo logiczna. Kościół ma wspierać tych najsłabszych. Kościół ma pomagać tym najbardziej potrzebującym, bo jeżeli staje się przyjacielem Jezusa Chrystusa, to chce być taki jak On. A zwróćcie uwagę, jak nabieramy szybko cech od osób, z którymi się zadajemy, z którymi przebywamy. I właśnie, jeżeli będę przyjacielem Jezusa, jeżeli będę blisko Niego, będę chciał czynić to, co On, czyli czynić dobro tym, którzy najbardziej tego potrzebują.
Na dzisiaj to już wszystko. Życzę dobrego dnia, dobrego wieczoru. Do zobaczenia.
Dziękujemy Ci, Panie Boże, że mogliśmy dzisiaj znowu poznawać Ciebie, że mogliśmy poznawać Twój Kościół i jego misję. Dlatego prosimy Cię słowami, których nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.